Czy już wszystkie są? Czy już wszystkie są?
Witam wszystkich, tu Hikomikos. Możecie sobie kupić ekstremalne spotkanie na pokemonshop.pl.
Chcesz wesprzeć kanał Hikomikos? Szukasz kart Pokémon?
Czy już wszystkie
Już do Was lecą! Najnowsze boostery ekstremalne spotkanie z kartami z podwójnej kolekcji Hikomikosa z gwarantowaną specjalnie rzadką kartą w środku.
Pokémon! Czy już wszystkie
Zamów już dziś na pokemonshop.pl. Oryginalne karty Pokémon w różnych wersjach językowych mogą być podwójne z różnych dodatków. To nie jest oficjalny produkt.
A dzisiaj właśnie z tego sklepu dostałem paczkę, w której przyszedł do mnie właśnie Kleavor V Star Box. Odpakujmy go sobie.
Ja chcę najlepszym być, jak dotąd nikt. Dorwać wszystkie z nich, chcę ze wszystkich sił. Szukam cały świat, by wszystkie z nich złapać mocą tą, co we mnie tkwi. Złapię, złapię, czy już wszystkie są? Pokémon!
Ostatnio, co tu się działo, co za dropy były, no to wiecie, bo oglądaliście pewnie Lucario V-Star Boxa Opening. A ja wam jeszcze, zanim przejdziemy do tego zestawu epickiego Kleavor V-Star od PokemonShop.pl, pokażę wam coś. Moje ręce dorwały Jolteon VMAX Boxa. Boostery poszły na koło fortuny. Ale co taki box zawiera? Właśnie, jak ktoś tutaj lubi Jolteona, to pewnie ma. Ja go kupiłem w ogóle za 100 coś złotych. Tu było 5 boosterów, więc było co otwierać na kole. Piękna przypinka z Jolteonem. Gigantyczna karta Jolteon VMAX z teksturą taką jak Umbreon z serii Evolving Skies. Te dwie karty są fenomenalne. Po pierwsze, Jolteon V, taka epicka ilustracja tej karty, no coś wspaniałego. Thunder Spark, Pin Missile, a Jolteon VMAX to jest rewelacja. W ogóle ten hologram. To jest w ogóle hologram taki jak ma Shining Mew. To jest takie holo. Ja mam tego Shining Mew w wersji PSA 9, także jedna z najlepszych ocen, bo dziesiątka jest najlepsza. A jeśli byście chcieli sobie zgradować karty Pokémon, to w Polsce nawet jest taka możliwość. Jest taka firma pokemongrade.com i ja wysłałem do nich Pikachu z polskiej wersji Pikachu World Collection, światowej wersji Pikachu World Holo z 2010 roku. Taka piękna karta, dostała ocenę 7,5. Myślę, że to dobra ocena, bo nie widziałem, żeby w ogóle karty z angielskim tyłem z Pikachu World Collection były gradowane w jakichkolwiek firmach.
Stop! Powiedziałem wam o Pokémon Grade, ale teraz jest jeszcze lepsza możliwość. Można wysłać, słuchajcie, do PSA karty za 169 zł, czyli taniej niż Pokémon Grade i dostaniecie ocenione karty przez profesjonalną sportową autoryzację kart w Stanach Zjednoczonych, która jest najlepszą firmą gradingową na świecie, po prostu najbardziej popularna. Ja właśnie w ostatnich latach graduję tylko u nich, na przykład tu mam Dustoxa EX Mint 9, tu mam Shining Mew CoroCoro Mint 9, Shining Mew Mint 9, tu jest Near Mint Mint 8, Charizard. Moja Lugia z serii First Edition z Plasma Gale'a dostała Gem Mint 10 ocenę, którą w 2012 roku trafiłem w boosterze i trzymałem ją w kolekcji, dopiero niedawno wróciła do mnie właśnie ze Stanów Zjednoczonych z PSA-ki. I właśnie ten grading Pokémon jest najpopularniejszy i najlepszy, jeśli chodzi o kolekcjonerów, ponieważ jest to najbardziej renomowana firma gradingowa na świecie. Dodatkowo na Pokémon Shop można kupić również takie... Nie, nie można, bo się wyprzedały. Można kupić również na Pokémon Shop takie case'y na booster boxy. Jeśli kupujecie całego Sealed Booster Boxa i chcecie, żeby wam się jemu nic nie stało, to właśnie taki akrylowy case świetnie się sprawdzi jako display do takiego booster boxa. Chroni przed kurzem i ma bardzo fajne, wygodne, magnetyczne zamknięcie. Sam korzystam z tych case'ów od lat. Do niedawna były jeszcze halloweenowe boostery, ale się już wyprzedały. I niedługo pre-order pojawi się na pokemonshop.pl. Będą to Elite Trainer Box case'y w super cenie, jak i również Elite Trainer Boxy Crown Zenith. Obserwujcie na bieżąco pokemonshop.pl. Można zapisać się również do newslettera, gdzie znajdziecie powiadomienia o dostępności produktów. Także jak będzie fala preorderów, można zamawiać. Potem jak będzie fala dostaw, to jest wysyłka. No i dostaniecie, jeśli produkt pojawi się od dystrybutora w sklepie, to wtedy jest wysyłany bezpośrednio do Was w najniższych cenach w Polsce. Także pokemonshop.pl, zapraszam, a jeśli chcecie wysłać karty do PSA, to z kodem Hikomikos dostaniecie 5% rabatu. Jeśli sobie też tutaj wejdziecie w menu Pokémon TCG i Pokémon Shop plus Hikomikos, to znajdziecie jeszcze moje boosterki Ekstremalne Spotkanie, których zostało, tu jest napisane duża ilość, ale tak naprawdę zostało ich niewiele, bo się one kończą na pokemonshop.pl, także pośpieszcie się. Możecie w uwagach do zamówienia dowolnego na pokemonshop.pl poprosić o moją kartę z autografem. Jeszcze jakieś tam inne gadżeciki chyba zostały do wyczerpania zapasów. Są to pocztówki, jak i również karty Snorlax Hikomikosa czy Munchlax Hikomikosa. Zapraszam. Oprócz tego jeszcze ostatnio otwierałem też Boltund V-Boxa. Boosterki poszły właśnie na koło fortuny, a promki prezentują się w sposób następujący. Przecudowna owieczka Wooloo, jak tutaj widzimy. Boltund V, I jego wersja ponadwymiarowa. Coś wspaniałego po prostu. I teraz przechodzimy do tego, co mi się lubią najbardziej. Kleavor V Star Premium Collection Box, który dostałem od PokemonShop.pl. I mamy tu przypinkę, boostery, Kleavora. W ogóle Kleavor zadebiutował w najnowszej grze Pokémon Legends Arceus. Jak pewnie oglądaliście serię, to kojarzycie tego Pokémona. To jest ewolucja Scythera. Karta z kodem. Kleavor V. Ej, fajna ta karta jest, powiem szczerze. Podoba mi się. Zobaczcie na tego Kleavora, jaka ta ilustracja jest super tej karty promo. I Kleavor V-Star. Nice. Mamy również ponadwymiarową wersję tej karty, co jest bardzo fajne, bo możemy sobie gdzieś na ścianie powiesić. Przypinka natomiast wygląda w sposób następujący. No, też fajnie z tymi takimi mieczami wygląda. Kozacko. To co, przejdźmy do odpakowania boosterów, bo to jest to, na co wszyscy czekają. O, i mamy tu nawet Astral Radiance. To zrobimy na deser. Zaczniemy od Fusion Strike. Zapraszam na unboxing.
A wszystkich 150 lub więcej jest. Ja mistrzem Pokémon zostać tak bardzo chcę.
Dobrze, no to trzymajcie kciuki za dobre dropy i zobaczymy, co tu będzie. Z Fusion Strike'a bardzo bym chciał Gengara tego, taki fajny jest full arcik jeden. Marill, Sandshrew, Cofant, Impidimp, Snom, Stufful Reverse, Palossand, Energia. Ok. Dreepy, Makuhita, Rookidee, Darumaka, Sizzlipede, Shellder Reverse. O, Deoxys, powiem wam, że go chciałem mieć, bo to jest śmieszna karta, która ma Fusion Strike, Rapid Strike oraz Single Strike. Taki combo ma ta karta, właśnie jeśli chodzi o te nowe metody mechaniki gry. Teraz mamy jeden Brilliant Stars. Czy będzie magia jednego boosterka? Przekonajmy się. O nie, Grimer i Grimmsnarl. Paskudne Pokemony. To może Astral Radiance da mi coś fajnego, taką Palkię Origin na tle świątyni bym przegarnął w takim specjalnym artworku. Barboach, Misdreavus, Scyther, Eevee, Heracross, Hisuiański Qwilfish i Hisuiański Sneasler. Nice. Energia i tutaj inne karty. A w ostatniej paczce Astral Radiance mamy Mantine, Scythera, Basculina, Voltorba, Swinaba, Gardevoir! Fajny artwork, zobaczcie na to. Wow. Ależ epicki. Ależ epicki. Pokémon. Regieleki, Energia, Kary i Gardenia Swagor. No to nieźle. Trafiliśmy hisuiańskiego Sneaslera V.
Ależ on tutaj cudownie wygląda. Wow. Takich dropów jeszcze nie miałem w tych boosterkach. To co? Zostawcie koniecznie łapkę w górę. Nie zapomnijcie o subskrypcji kanału Hikomikos i widzimy się w kolejnych odcinkach. Niedługo. Bo niedługo premiera nowych kart Pokémon Go, także czekamy na dostawę. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego. Pa, pa.
Najlepszym być naprawdę chcę, jak nigdy dotąd nikt. Musimy ocalić świat.